Witam, tutaj GRAW dziewiętnaście. To mój drugi odcinek z, z gry Invasion. Zobaczcie, pewnie będę się w tym odcinku zacinał, ponieważ jest ósma dwadzieścia pięć. Widzicie, jak się do was poświęcam. Wstaję rano i nagrywam odcinek. Już drugi raz, to jest druga moja próba nagrania tego odcinka. Nie, sorry, trzecia. Nagrywałem wczoraj też o ósmej dwadzieścia, nie, nie o ósmej dwadzieścia, o ósmej trzydzieści i o siedemnastej jakoś około. Także już przeszedłem trzy, trzy poziomy jeszcze. Ulepszyłem sobie po dwa, no, o dwa pancerze i kupiłem shotguna. Ale żeby nie było, że tak straciliście, przejdźmy sobie bossa. Au. Ała, zaciąłem się. Ej, wygrałem. Jej. dwieście dziewięćdziesiąt nocny. Mam boss, przeszliśmy. Teraz kolejny poziom. Ogólnie ten poziom przeszedłem za pierwszym razem. Potem nie mogłem go przejść, jak próbowałem znowu. Znaczy, no, przeszedłem znowu, ale już nie za pierwszym razem.
Chyba znowu przegram. Ogólnie tak będzie około siedmiu odcinków z tej gry. Tak mniej więcej trzy cztery poziomy na odcinek. O, przeszedłem. Nawet się udało. Jeszcze.
A, zaspawnowałem się w nim, a raczej on we mnie. Tak fajne grubasy, co nie? Z nich wypadają duże monety. Ogólnie muzyka nawet tu jest spoko, taka uspokajająca.
Wczoraj też tak rano wstałem i w ogóle nie chciało mi się, śniadania w ogóle nie jadłem. Wczoraj i dzisiaj zresztą też jeszcze nie jadłem. No i nawet ta rakieta do mnie nie dolatuje. Ale mało się dostaje. Ciekawe, czy rozwalenie rakiety też się liczy jako rozwalenie wroga.
Jej, nawet bez zginięcia ten poziom, ten nie poziom, tylko odcinek był.
No, już może jeszcze jeden przejdźmy.
To jeszcze jest tyle. Jeszcze to jest dziesięć. O ile ten odcinek trwał? No, dokładnie sześć i pół minuty trwał. Także troszkę za mało. Co to jest? Co to się wykluło? Co to jest? Co to za kokon? Co to jest? Z tego kokonu się z powrotem wykluło.
W ogóle tutaj jest napis You. Ty.
Dobra, nie no. Ten odcinek będzie taki krótki, jak ostatni odcinek u Mandzia. Więc na razie żegnam się z wami. Cześć.